Cześć. W tym filmie chcę Ci opowiedzieć trochę więcej, jak wygląda praca ze mną 1 na 1 w systemie Rzeczywistość 2.0. Jeśli oglądasz ten materiał, to jest duża szansa, że jesteś w miejscu, w którym już wiesz, co powinieneś albo powinnaś robić, tylko coś w tobie wciąż wraca do starych reakcji. I to nie jest kwestia słabej woli. To jest kwestia automatu, podświadomości, która w stresie, w relacjach i w presji odpala to, co zna najlepiej. Rzeczywistość 2.0 1 na 1 to jest proces. To jest 5 sesji, które umożliwiają pracę od początku, krok po kroku, tak żeby nie łatać objawów, tylko realnie przebudować fundamenty. I właśnie dlatego ten model wygląda inaczej niż jedna sesja na próbę. Dlaczego ten proces jest korzystniejszy niż taka pojedyncza sesja? Dlatego, że proces daje czas i przestrzeń na to, żeby systematycznie i przede wszystkim procesowo wprowadzać zmiany. Spokojnie, bez presji, za to z jasnym kierunkiem. I możemy zacząć od rozpoznania schematu, potem rozbroić wyzwalacze, następnie możemy zbudować nowe reakcje, a na końcu je utrwalić w codzienności. I to jest jak budowanie domu. Najpierw fundament, potem ściany, a potem wykończenie, bo jedna wizyta na budowie nie postawi domu. I przy pojedynczych sesjach bardzo często skacze się z tematu na temat. Dzisiaj relacja, jutro praca, potem stres, potem pewność siebie. I o ile czasem pojedyncza sesja może przynieść ulgę albo wgląd, no to prawda jest taka, że ciężko jest osiągnąć dobry i przede wszystkim stabilny wynik po jednej sesji. I ja mówię to zupełnie szczerze z doświadczenia. Wiem, że proces jest dużo bardziej skuteczny. I jednocześnie też chcę, żeby to wybrzmiało uczciwie. To nie jest tak, że pojedyncza sesja nie ma sensu. Pojedyncza sesja bywa bardzo dobra jako interwencja kryzysowa, jako start, kiedy potrzebujesz ruszyć z miejsca, albo jako diagnostyka, żeby zobaczyć, co tak naprawdę cię blokuje i gdzie jest źródło schematu. Ale jeśli twoim celem jest trwała zmiana automatu, czyli zmiana tego, jak reagujesz w stresie, w relacjach, w decyzjach, w codzienności, no to proces zwykle daje po prostu lepsze warunki. Bo tutaj nie chodzi o to, żeby spróbować hipnozę, tylko chodzi o to, żeby realnie coś zmienić. I to jest być może niewygodne, ale uwalniające, bo podświadomość działa w praktyce, na decyzjach, a nie na deklaracjach. Ona lubi jasny sygnał i tutaj wychodzi różnica pomiędzy dwoma słowami. Spróbuję, a zrobię. Spróbuję to jest zobowiązanie tylko do tego, że spróbujesz. I często, kiedy pojawia się pierwsza przeszkoda, zmęczenie, stres, gorszy dzień, trudna rozmowa, to bardzo łatwo jest odpuścić, bo w środku jest furtka. No przecież spróbowałem albo spróbowałam. Natomiast zrobię to jest wewnętrzne zobowiązanie, to jest decyzja, która nie musi być perfekcyjna, ale ma kierunek. I właśnie o to chodzi w procesie, żeby zrobić, a nie spróbować.
Ja w takiej pracy 1 na 1 korzystam z narzędzi hipnoterapii, transu, pracy z wyobraźnią, a jednocześnie nie traktuję hipnozy jako magiczną różdżkę. Ja ją traktuję jako wejście do miejsca, w którym twój umysł przestaje tylko analizować, a zaczyna uczyć się nowych reakcji na dużo głębszym poziomie. I na sesji pracujemy z tym, co naprawdę steruje twoim życiem. Z przekonaniami, które działają w tle, z wewnętrznym krytykiem, z reakcjami stresowymi, z wyzwalaczami, które w sekundę czasami odpalają stare programy i przede wszystkim z budowaniem nowej decyzji, nowych reakcji, nowej wersji ciebie w praktyce. Jest coś, co w moim podejściu jest inne. To, co robimy na sesji, to jest ziarenko, a ziarenko, nawet to najlepsze, nie robi nic, jeśli nie jest podlewane. I tym podlewaniem jest praktyka pomiędzy sesjami. Bo podświadomość uczy się przez powtarzalność i doświadczenie, a nie przez jednorazowy wgląd. Dlatego między sesjami dostajesz ode mnie konkretne ćwiczenia, które nie są tylko ładnym dodatkiem, ale realnym narzędziem do wprowadzenia zmiany. I w zależności od celu to mogą być różne rzeczy. Krótkie protokoły autohipnozy, pracy z wyobraźnią, ćwiczenie rozbrajania wyzwalaczy. To może być trening nowych granic i komunikacji, zadania nowych dowodów, czyli mikrokroki, które pokazują twojej podświadomości, że to już działa inaczej. Bo podświadomość wierzy nie w to, co sobie obiecujesz, tylko w to, co poczuje i zobaczy jako fakt. Dlatego budujemy fakty. Małe, konkretne i codzienne. Na przykład, jeśli twoim schematem jest odkładanie, wiesz, że masz działać, planujesz, motywujesz się i nagle przychodzi napięcie, niepewność, lęk przed oceną i bum, odcinasz się, uciekasz, scrollujesz w telefonie albo zostawiasz to na jutro, to w procesie nie robimy z tego twojej cechy. Robimy z tego mechanizm. Najpierw rozpoznajemy, co dokładnie odpala schemat. Potem uczysz swój układ nerwowy innej reakcji. Następnie budujemy nowy automat. Działam pomimo napięcia, a nie dopiero wtedy, kiedy napięcie zniknie. I w końcu zbierasz nowe dowody. Zrobiłem, domknęłam, byłem albo byłam konsekwentna. Podświadomość to widzi i zaczyna w to wierzyć. I dokładnie dlatego proces działa, bo masz czas, żeby odblokować to, co cię trzyma. Masz czas na to, aby zbudować nowe reakcje, żeby przetestować je w życiu, a później wrócić, skorygować i utrwalić. I to jest właśnie spokojne budowanie czegoś istotnego, bez gonitwy i bez skakania z kierunkiem. I teraz jedno ważne pytanie, które może się pojawić. Dlaczego praca 1 na 1, a nie program grupowy? Program grupowy potrafi być świetny i jest świetny. Daje energię, poczucie wspólnoty, motywację, inspirację i często też strukturę i konsekwencje, bo inni też idą. I dla wielu osób program grupowy będzie idealny.
Natomiast praca 1 na 1 ma przewagę tam, gdzie potrzebujesz precyzji, bezpieczeństwa i przede wszystkim głębokości. Po pierwsze, pełne dopasowanie. W 1 na 1 pracujemy nie pod temat odcinka, ani nie pod moduł programu, tylko pracujemy pod ciebie, pod twoją historię, twoje reakcje, twoje blokady, twoje tempo i twój cel. I to nie jest praca ogólna, tylko konkretna i indywidualna. Po drugie, możemy szybciej dojść do sedna, bo w grupie wiele rzeczy musi być uśrednionych, a tempo jest wspólne. Natomiast 1 na 1 możemy wprost zobaczyć, gdzie dokładnie pojawia się opór, co go karmi i jak go rozbroić, bez czekania, bez omijania, bez dopasowywania się do tematu tygodnia. Po trzecie, i chyba co najważniejsze, to możemy przerobić głębsze wątki. W takim procesie 1 na 1 możemy wchodzić w trudniejsze obszary, w doświadczenia z przeszłości, stare mechanizmy obronne, schematy relacyjne, emocje, traumy, które były długo tłumione, a czasem także tematy o charakterze takim bardzo osobistym. I w takim wypadku kluczowe jest poczucie bezpieczeństwa, uważne prowadzenie i praca w tempie, które będzie do ciebie dostosowane, do twojego układu nerwowego. I tego zwykle nie da się zrobić w grupie w sposób równie bezpieczny i adekwatny, dlatego że grupa z definicji nie jest przestrzenią do bardzo osobistych i głębokich procesów. I to jest też zwyczajnie praktyczne, bo w 1 na 1 nie musisz niczego dzielić publicznie, nie musisz się porównywać, nie musisz się zastanawiać, czy wypada o czymś mówić, tylko masz przestrzeń tylko dla siebie. Więc dla kogo jest praca 1 na 1? Dla ciebie, jeśli masz dość kręcenia się w kółko i chcesz zmienić automat, a nie tylko go rozumieć. Czujesz, że ogólne treści pomagają ci na chwilę, ale potem wracasz do starych reakcji. Masz konkretny problem i chcesz konkretnego rozwiązania dopasowanego stricte do twojego przypadku. Potrzebujesz prowadzenia, struktury i praktyki pomiędzy sesjami, żeby nie wracać do odpuszczam, bo przyszła przeszkoda. Jeśli wiesz, że w tobie są głębsze rzeczy, o których nie chcesz mówić i przerabiać ich w grupie, tylko w bezpiecznej i indywidualnej przestrzeni. Jakie korzyści może dać taka praca? Po pierwsze, spokój i regulację. Uczysz się wyciszać swój układ nerwowy i odzyskiwać wpływ w momencie presji. Po drugie, zmiana reakcji w realnym życiu. Nie tylko rozumiem, czemu tak mam, ale w tej sytuacji reaguję inaczej. Po trzecie, to konsekwencja i sprawczość. Zaczynasz robić zamiast próbować. I najczęściej właśnie to jest to, co zmienia wszystko. A po czwarte, większa klarowność. Większa klarowność decyzji, mniej chaosu, mniej przeciągania, więcej prostoty, czyli wiem, co wybieram. Po piąte, lepsze relacje i granice, bo kiedy przestajesz działać z lęku i automatu, to zaczynasz komunikować się i wybierać z miejsca, które tak naprawdę jest twoje.
Jeszcze raz, to nie jest praca dla osób, które chcą tylko poczuć ulgę i wrócić do starego życia. To jest dla osób, które chcą przestać działać na autopilocie i naprawdę zmienić sposób, w jaki reagują, wybierają i prowadzą swoje życie. Jeśli czujesz, że to jest o tobie, to zadaj sobie jedno proste pytanie. Czy ja chcę dalej próbować, czy w końcu coś zrobić? I wyobraź sobie, że za kilka tygodni masz tę samą sytuację, która dotąd cię odpalała. I ktoś mówi coś ostrym tonem. Pojawia się presja, masz ochotę się wycofać albo zgodzić się, żeby mieć spokój. I nagle coś jest inaczej. Zamiast automatu jest pauza, zamiast napięcia jest decyzja, a zamiast starego programu pojawia się nowe zachowanie. I ty wiesz, że to nie jest przypadek. To jest efekt tego, co robiłeś albo robiłaś pomiędzy sesjami. To jest efekt tego podlewania ziarenka. Dlatego jeśli chcesz, żebym poprowadził cię przez proces Rzeczywistość 2.0 1:1, to odezwij się. Możemy sobie popracować online albo w gabinecie. Namiary na mnie znajdziesz w opisie tego odcinka. I na koniec jeszcze jedna uczciwa rzecz. Proces nie oznacza, że zawsze będzie lekko. Czasami pojawi się opór, czasami stary schemat spróbuje wrócić i czasem przyjdzie tydzień, w którym nie będzie idealnie. I to jest normalne. Różnica polega na tym, że w procesie nie zostajesz z tym sam albo sama. Wracamy do kierunku, porządkujemy, wzmacniamy i robimy dalej. Czyli krótko mówiąc, zrobię, a nie spróbuję. Dzięki wielkie za dzisiaj. Cześć.